Czerwony mały szczeniak nie mógł opanować swojej radości, kiedy dowiedział się, że jest zabierany przez kochających właścicieli. Schronienie zamieszcza zdjęcia psów i kotów na swoich mediach społecznościowych, które oferuje do adopcji. Pewnego dnia na jego kontach pojawił się obraz rudego szczeniaka, który czekał na swoją kolej. Było też wielu, którzy chcieli adoptować uroczego pieska. Nieco później schronisko pokazało, jak Tom został zabrany. Szczeniak uśmiechał się tak słodko, że jego filmiki natychmiast stały się viral. Ulubieniec milionów otrzymał przydomek Tom. Ponadto pracownicy organizacji pokazali nową panią dziecka. Szczeniak wzruszająco skręcił się w piłkę w jej ramionach i przylgnął do dziewczyny całym swoim małym ciałem. Tom zatopił się w duszach użytkowników mediów społecznościowych, że subskrybenci schroniska nieustannie pytają o jej los. Administratorzy są zmęczeni odpowiadaniem na każde z nich. Dlatego po kilku miesiącach zamieścili zdjęcie dziewczynki, która znacznie urosła. Nadal jednak nie przestaje się uśmiechać. Fani Toma wciąż nie przestają śledzić jej życie. Dziecko wyrosło jak pitbulla, ale pozostaje bardzo przyjazny i zabawny. Przy okazji wiele osób boi się tej rasy, ale wystarczy. Spójrzcie, jak pitbull potrafią wczuć się w inne zwierzętami w kreskówkach. Tom jest bardzo czuły, a jej uśmiech go zdobi. Wielu jest pewnych, że dzięki wyrazowi radości na twarzy może zostać gwiazdą. Lepiej jednak, żeby nie uśmiechali się jej inni krewni, na przykład jak pies o imieniu Gus. Choć i ta piękność stała się sławna. Drodzy przyjaciele, jeśli podobał Ci się ten film, proszę polub i subskrybuj kanał po więcej.